Elolo H dwa zero, z tej strony Roksajd i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft. Pewnie zmienię nazwę. Tak, zmieniam nazwę serii. Seria się nazywa Dżunglowy Minecraft. Przy... Przygoda w dżungli. A tak w ogóle to tam znalazłem melony. Bo tak patrz, bo tutaj sobie przyszedłem na... Yy, przyszedłem sobie tak na przywitanie z, i yy, gadałem z kimś, więc pozdro dla kumatego. Tym razem jedna osoba powinna wiedzieć tylko, z kim gadałem. Chyba że ktoś jest cheaterem i jakoś się włamuje do mojego telefonu i do wszystkiego. Ale nie. Mm, ale takie pozdro. Dwa, tylko trzy? Lol, ale bieda. Dobra już. Kolejny melon. Czy to jest jakaś ścieżka do czegoś? Ej, może to jest jakaś ścieżka do świątyni. Ej, a wy jak myślicie? Ścieżka do świątyni? Melonowa ścieżka do świątyni. O, kolejna glina. Mm. Demony Roksajda, wspomóżcie mnie w tych ciężkich chwilach. Tak, jak Admirosek, pewnie znacie Admiroska, masowy, tak, Roksajd ma swoje demony. Mm, zapraszam do Urtiego na odcinek, bo fajny odcinek wrzucił z Dragon Balla, więc no pozdro tam, zobaczcie sobie, bo mi się tam podobał odcinek z Dragon Balla. Polecam. Wow. Ty tu są złoża. A w ogóle tak, taki challenge sobie zrobiłem, że y, blok lapisu to jest jeden, to jest jedno jajko villagera. No wiecie, wieśniaka. Dobra, mamy trzynaście tego, a w ogóle poziom trudności sobie zmienię na normal. Bo tam gram sobie. Widzicie, ile tu jest kaka. Ja, ja jego nie będę sprzątać, bo to jest po prostu taka ozdoba. Zgubiłem się. A nie, tutaj jest. Polowanie. Tym, tym, tyry, tym, tym, tyry, tym, tym, tyry, tym.
Tym, tym, tyry, tym, tym, tyry, tym, tym, tyry, tym, tyry, tym, tyry, tym, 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 tyry, tym, win! W ogóle w poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie tu, o tak, dobra, stejkę sobie wszanimy surowego, albo możemy. Powinni dać zatrucie za coś takiego. Ale szybko ten Steam się instaluje. Łopanie, ale, ale jedzie! Bo teraz mi się Steam instaluje. Instaluje, obok mam komputer. Yy, tutaj zrobiłem zagrodę bez was. Przepraszam, przepraszam. Co jest? Tutaj sobie zrobiłem zagrodę i to będzie takie piętrowe, bo plan, bo chcę sobie teraz z melona zrobić dwa ziarenka. Mamy trochę dirtu. Dirt. Tyle wystarczy. Opa. No, dobra. Niech już tak będzie. Naprawdę. Zapraszam do Urtiego na odcinek. Fajny, polecam X D. <laughs> Co ja robię? Tak, promuję go, bo chcę, bo mogę, bo lubię i bo mi na to pozwalają. Opa. Dobra, poczekajcie. Dobra, y, więc tutaj ma... Ha, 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 ha. Żeby rosło w tą stronę. Nie, tutaj, o. Tak, dżunglowa przygoda. Seria się nazywa to jest Trapdoor. Czyli inaczej stolik, bo można było zrobić dwa, bo potrzebowałem tutaj. Bo tutaj mi nie przeszkadza. W ogóle hodowla kakao. Piękny zapach kakao. Ten piękny zapach kakao. Te trudne sprawy.
W ogóle drugą skrzynkę też zrobiłem. W ogóle Roksajd, ogarnij się, bo dzisiaj miał być odcinek z budowania drzewka. Więc sobie dzisiaj zaczniemy. Pierw sobie w szamie. Dobra, melona jednego zmarnujemy. Pójdziemy spać pierw. To widzimy się przy drzewie. No dobra, to budujemy. Bierzemy schodki. Właśnie. Bierzemy budulec. I... A dobra, od razu sobie tutaj pykniemy. Okej. Teraz płotki. Dokończę tam poza odcinkiem. Tutaj tutaj będzie bardziej. Dobra, pyk. Tu zróbmy nie to. Tu zróbmy drewniane. Ym, wiem, że mój głos dziwnie brzmi, bo, no bo ja jestem dzieckiem, prawdę mówiąc. Jestem po prostu dzieckiem. O mutacji wam nie będę mówić, bo pewnie nikt nie będzie chciał wysłuchiwać moich nudnych wykładów o dorastaniu. A poza tym niektórzy się tym brzydzą. Ale tak powiem, krótko i zwięźle, że po prostu po mutacji będę miał inny głos. I taki plus, bo ben, będę miał normalny głos. I pewnie jak, pewnie jak już będę po mutacji, to będę miał swój komputer i y, będę miał mikrofon i studio. No takie mini studio pewnie w domu. Kto tu, kto tu stawia drzewo na środku mojej ścieżki? Ja sobie nie zamawiałem drzewa na mojej ścieżce. Prosiłem, żeby wycinali takie drzewka. Nie, nie trzeba. Ale nie zetnijmy całego, żeby był ten urok dżungli. A wam, a jak, a wam podoba się taka dżungla? Ja lubię takie dżunglowe klimaty, fajne są dla mnie. Chło. Chło. Oła. Dobra, może w, w Asasyna nie będę się teraz bawił. Dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. E, w ogóle e, Pewnie już są oceny z pierwszego roku szkolnego. Możecie, na, możecie się podzielić z innymi y, swoją oceną tego roku. Ja mam słabą. Nie wiem, czy mogę powiedzieć. Chyba tak nie za bardzo. Będzie w opisie. A dobra, to teraz tu pyk i tu pyk. No to jest niefajne, bo zaraz będziemy musieli kończyć odcinek, ale jutro się jeszcze na pewno pojawi odcinek. Na pewno! Dobra, i teraz już budujemy się przy drzewie i jest łatwiej. Ale pamiętajcie, Wrox M B, też fajny youtuber, nie wiem, czy mnie nie wywalą za prawa autorskie, ale Wrox M B to jest taki fajny motyw, bo on przedstawia yy, on przedstawia po prostu yy, przedmioty wymyślone przez innych ludzi i to jest fajne, bo tam jest taki hełm budowniczy, budownika i, i jak ma się taki hełm, to y, automatycznie włącza ci shifta przy krawędzi, więc y, się nie da spaść przy takiej. Dobra, myślę, że kończymy odcinek. Z tej strony był Roksajd i dżunglowy Roksajd i żegnam was. Na razie. Na razie.